Cześć, witajcie na moim kanale. Ja nazywam się Agacia i o książkach mówię shubiektywnie. Dzisiaj akurat pogadamy sobie więcej o akcjach czytelniczych, ale w sumie książki są ich integralną częścią, więc o książkach tutaj oczywiście też będzie mowa. Postanowiłam opowiedzieć Wam o akcjach czytelniczych, w których brałam udział w tym roku, bo udało mi się zrealizować to założenie na 2024 rok. Wzięłam udział w wielu akcjach czytelniczych, starałam się brać udział w nich regularnie, nawet jeśli nie czytałam wszystkich książek, nawet jeśli nie czytałam danych książek do końca, to wciąż starałam się te akcje wspierać i o tych wszystkich akcjach Wam tutaj opowiem. Chciałam, żeby ten film był stricte świąteczny, ponieważ będzie on nagrany w trochę innej formie. Ja będę do Was mówiła, że tak powiem, zza kamery, a Wy będziecie mieli szansę obserwować moje porządki na regale i oczywiście te porządki miały być połączone z dekorowaniem mojego regału, czy raczej moich regałów. Niestety zapomniałam, że nasze ozdoby świąteczne są w piwnicy, nie u nas w domu, więc przyjadą do mnie już po nagraniu tego filmu, ale na pewno jakieś przebitki z dekorowania mojego regału będziecie mogli zobaczyć we vlogu, który wpadnie, myślę, 25 grudnia. Jeśli chodzi o to, co ja bym chciała jeszcze w tym filmie zawrzeć, bo on jest głównie taką laurką dla twórców, których ja lubię i w których akcjach biorę udział. Oczywiście będzie tutaj też mowa o mojej akcji, ale głównie będzie to film poświęcony innym twórcom, bo uważam, że robią świetną robotę i chciałabym, żeby wiedzieli, że ich po prostu bardzo doceniam i że dzięki nim czytam o wiele bardziej różnorodnie, wychodzę ze swojej strefy komfortu albo o wiele szybciej sięgam po tytuły, które normalnie odkładałabym pewnie przez następne 5 lat. Więc bardzo Wam za to dziękuję. W tym filmie mam nadzieję, że ten film <laughs> zakończy się też tym, że będę miała jakieś książki do sprzedaży, bo też mam właśnie takie założenie, żeby trochę ogarnąć na tym regale, bo dzieje się tutaj po prostu jakaś Sodoma i Gomora, jakiś po prostu siódmy kręg piekła tutaj jest. A ja oswajam się powoli z myślą, że ja nie muszę mieć na regale tych wszystkich książek. Znaczy ja się już dawno oswoiłam z tą myślą, ale powoli oswajam się też z myślą, że nie muszę mieć wszystkich książek z literatury azjatyckiej, jakie są na mojej półce i że jeśli mi się jakieś nieszczególnie podobały, no to nie muszą tutaj gnić. I najpewniej po tym filmie albo nagram jakiś book unhaul, rozważałam to, albo po prostu te książki pojawią się na Vinted. Jeszcze nie zdecydowałam, myślę, że dam Wam znać na dniach, jak rozwiążę tę sytuację. Ale w każdym razie postaram się Wam tutaj też pokazać te książki pod koniec tego filmu, te książki, których chciałabym, żeby znalazły nowy dom. No i tak właśnie wygląda moje założenie na ten film. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że w porządku. Mamy tutaj jakiś mały element świąteczny. Pokażę Wam też moje skarpetki ze Stitchem, chociaż mam nadzieję, że to nie przyciągnie żadnych stópkarzy. <laughs> Więc mamy tutaj jakiś drobny element świąteczny. No i zaczynajmy. Zaczynajmy, bo nie ma co przedłużać tego wstępu. Ja też chcę już zobaczyć, jak ten regał się zmienia, więc przechodzimy do gadania o akcjach czytelniczych. Na początek jeszcze małe wyjaśnienie, jak chciałabym Wam opowiadać o tych akcjach i mały komentarz do tego, co powiedziałam w tym filmie wcześniej lub co powiem później już po nagraniu tego fragmentu, bo oczywiście nagrywam ten cały film tak w kawałkach. To będzie tak naprawdę pierwsza część podsumowań tegorocznych. Ja chyba powiedziałam, że podsumowania zacznę nagrywać za tydzień, ale tak naprawdę to już jest pewna forma podsumowania, chociaż nie będę Wam tutaj za dużo mówiła o książkach. Chciałabym tylko wyróżnić te książki, które w ramach akcji czytelniczych bardzo zapadły mi w pamięć, czymś się bardzo wyróżniły, a cała reszta będzie w topkach końcoworocznych. No i oczywiście tam się na pewno rozgadam. Tutaj tylko wspomnę Wam tak sygnalnie o tym, jakie książki były najlepszymi książkami danych akcji albo takimi, które się wyróżniły, ale raczej w topce roku nie będą. Zacznijmy od osoby, która na polskim BookTubie organizuje chyba równolegle najwięcej akcji. Jest to Natalia z kanału Kursywa. Natalia organizuje miesiące z danymi krajami, Klub Polskiej Książki Klasycznej i Klub Książki Klasycznej dla swoich patronów. Ja się staram brać udział w każdej z tych akcji. Niestety w ramach Klubu Książki Klasycznej nie udało mi się skończyć żadnej książki. W ramach Klubu Polskiej Książki Klasycznej wyłącznie Rodzinę Połanieckich. Jest mi bardzo głupio z tego powodu. A w ramach Miesiąca z danymi krajami zawsze starałam się coś czytać. I dwie książki, które przeczytałam w ramach Miesiąca Afrykańskiego, trafią do topki tego roku. Jest to Tęsknota Gaila Fay w tłumaczeniu Katarzyny Marczewskiej i Zielone Sari Anandy Devi w tłumaczeniu Krzysztofa Jarosza. Więcej opowiem Wam o nich w podsumowaniu tego roku. Regularnie starałam się także czytać lektury w ramach Puszystego Klubu Książki organizowanego przez Anię z kanału Książka Mikadze. Największym zaskoczeniem była lektura, z tego co pamiętam, lipcowa albo po prostu jakaś wakacyjna, Polowanie na małego szczupaka Juhani Karila w tłumaczeniu Sebastiana Musielaka również trafi do topki, niesamowicie oryginalna lektura. I coraz cieplej myślę także o Wywiadzie z wampirem Anne Rice w tłumaczeniu Tomasza Olszewskiego. Ale to nie jest książka, która trafi do topki tego roku, ponieważ miałam do niej trochę zastrzeżeń. Wrzucę Wam tutaj w karcie odnośnik do vloga, w którym czytałam tę książkę, żebyście mogli o niej więcej usłyszeć. Nie będzie to moja ulubiona lektura ze względu na to, że była trochę przegadana, trochę przeciągnięta. Miałam wrażenie, że nie do końca autorka miała w tej książce jakiś jasny cel, ale z drugiej strony jest to 10-tomowa seria, więc może po prostu był to taki typowy wstępniak. Z drugiej strony ta lektura nawet jako część serii powinna stać na własnych nogach i przyznam, że było to ładnie napisane, było to ciekawe, było tam poruszonych sporo takich kwestii filozoficznych na temat życia, na temat celowości życia i miała ta książka swoją wartość, aczkolwiek jak na taki współczesny klasyk oczekiwałam od niej troszeczkę więcej.
Udało mi się też przeczytać lekturę na prawie każdy miesiąc w ramach bookmankowego bingo. Carmena na każdy miesiąc wybierała jakiś słowo klucz, no i na podstawie tego słowa klucza należało sobie dobierać lektury. Udało mi się zrealizować wyzwanie na każdy miesiąc poza czerwcem, ponieważ wtedy motywem przewodnim było imię. Wybrałam sobie Jonathana Strange'a, Pana Norrella i to jest książka, którą jeszcze czytam. I w grudniu jeszcze nie zaczęłam grudniowej książki, motywem przewodnim jest koniec i początek i będę czytała Początkującego złoczyńcę. A książki, które chciałabym wyróżnić, to Niebo w kolorze siarki Kiela Westo w tłumaczeniu Katarzyny Tubylewicz, a także Ja, która nie poznała mężczyzn Jacqueline Harper w tłumaczeniu Katarzyny Marczewskiej. Ja, która nie poznała mężczyzn trafi do topki, więc usłyszycie o niej więcej. Jeśli chodzi o Niebo w kolorze siarki, to jest to historia po prostu długa historia pewnej znajomości, długa historia życia naszego głównego bohatera. To jest taka powieść bardzo refleksyjna, bardzo melancholijna, typowa powieść o dojrzewaniu, pełna takich właśnie trochę nawet może rozwleczonych opisów codzienności, jakichś takich wydarzeń, które miały miejsce na przestrzeni całego życia. I to jest książka przepięknie napisana, wspaniale przetłumaczona, bardzo taka literacka, z takim niesamowicie literackim sznytem. Aczkolwiek po czasie myślę o niej niestety trochę mniej ciepło. Na początku byłam nią zachwycona i uważam, że był ku temu powód, ale po prostu mój entuzjazm trochę opadł. Wciąż uważam, że jest to niesamowicie dobra lektura, niesamowicie ciekawa i jeśli lubicie właśnie teksty, które opowiadają o całym jednym życiu jakiejś osoby, ze wszystkimi wzlotami, upadkami, ze wszystkimi miłościami, rozstaniami, przyjaźniami i tym, jak to się wszystko przeplata, no to Niebo w kolorze siarki będzie dla Was doskonałą lekturą. Brałam udział oczywiście też w Czytam Szeroko, akcji organizowanej przez Krysię z kanału o książkach. Na początku czytaliśmy, z tego co pamiętam, romanse i tam mi nie poszło za dobrze. Później były biografie i udało mi się w ramach tych biografii znaleźć książkę chyba najlepszą tego roku. Następnie były powieści graficzne i paradoksalnie w tym segmencie poszło mi najgorzej, a najlepiej poszło mi w segmencie grozowym, czyli tym, który trwa teraz, bo przeczytałam naprawdę dużo książek i również dwie chciałabym wyróżnić. Zacznijmy sobie od najlepszej książki tego roku, o której na pewno bardzo dużo usłyszycie w mojej topce. Jest to oczywiście biografia Marie Curie, autorstwa Ewy Curie, jej córki, w tłumaczeniu Hanny Schillerowej. Przepiękny obraz życia naszej noblistki, która była po prostu wspaniałą, niesamowicie inspirującą osobą. Skończyłam także niedawno Domy i inne duchy Marty Bijan. Ta książka także trafi do topki, bo to był świetny zbiór opowiadań. Najgorszym było niestety opowiadanie zamykające zbiór, ale o tym opowiem Wam więcej, bo to jest naprawdę tekst godny uwagi. No i Carrie Stephena Kinga w tłumaczeniu Danuty Górskiej, przeczytana przez Filipa Kosiora, więc automatycznie dodaję to jakieś kilka punktów tej książce. Bardzo byłam zaskoczona, bo to nie jest książka typowo grozowa, chociaż mamy tam taki niepokojący Klimat, bo to jest książka po prostu o prześladowaniu dziewczyny, która pochodzi z bardzo religijnego domu, tytułowej Carrie, która no, przeżywa bardzo ciężkie czasy w liceum, a pewnie nie jedne, każdy z nas był albo ofiarą takiego prześladowania, albo przynajmniej świadkiem takiego prześladowania i chyba wszyscy zdajemy sobie sprawę, jak okrutne potrafią być no jeszcze dzieci, nastolatki. Carrie niestety doświadczyła tego na własnej skórze bardzo boleśnie i pochodziła też z domu, w którym nie zaznała miłości, więc to była po prostu historia o... To nie była historia przerażająca, ale przeraźliwie smutna, bo to była historia po prostu o strasznie ciężkim, smutnym życiu, pełnym samotności, w którym Carrie nie zaznała w ogóle żadnej miłości. Zaznała jedynie współczucia, ale niestety trochę za późno. Przesmutna historia o tym, jak ciężko jest czasem, jak ciężkie życie czasem może mieć nastolatka, która po prostu miała to nieszczęście, że się w jakiś sposób wyróżniała, chociaż bardzo, bardzo chciała się ukryć w tłumie, to niestety jej się to nie udawało. No i mamy tutaj też ten dodatkowy wątek paranormalny, wątek telekinezy i dosyć krwawe sceny, ale naprawdę byłam zaskoczona bardzo pozytywnie tym wydźwiękiem Carrie i tym, jak ta książka jest naprawdę przejmująco smutna. Dzięki komiksowym weekendom organizowanym przez Olę z Instagrama Hej Kultura, która założyła też kanał na YouTubie i znajdziecie ją jako Aleksandra Wolińska-Błachuta, odkryłam, jak wspaniałe są mangi. W ramach komiksowych weekendów przeczytałam kilka części Krwi na szlaku, a także Nanę Ai Yazawy w tłumaczeniu Anny Piechowiak. Krew na szlaku stworzył Shuzo Oshimi i przetłumaczył Tomasz Molski. Zacznijmy sobie od Krwi na szlaku, bo to jest w ogóle manga, która też trafi do topki, bo jest niesamowicie niepokojąca. Z każdym tomem ja mam coraz więcej odpowiedzi i coraz więcej pytań. Świetnie jest ta manga narysowana. No i mamy także Nanę Ai Yazawy właśnie w tłumaczeniu Anny Piechowiak. To jest taka historia o dojrzewaniu, bo główne bohaterki, które poznajemy, są nastolatkami, są po liceum i chyba w ramach na studiach chcą się przenieść do Tokio. I to jest taka po prostu historia o dojrzewaniu, bardzo szczera, bardzo poruszająca. Myślę, ja dopiero przeczytałam pierwszy tom, ale z tego co wiem, jak się praktycznie wszyscy wypowiadają o Nanie, no to będzie tylko lepiej i nie mogę się po prostu doczekać, aż poznam dalsze losy tych tak naprawdę dwóch tytułowych Nan. Wspaniała rzecz. A te mangi czytałam też częściowo w ramach Japoniady organizowanej przez Sandrę z Instagrama i z kanału Tabibito no Hon. Japoniada to jest naprawdę bardzo duża, bardzo rozbudowana akcja, która dzieje się zawsze w listopadzie. I większość tych akcji, o których Wam wspomniałam, to są takie akcje cykliczne, które rozciągają się na cały rok albo są regularnie powtarzane. Japoniada akurat dzieje się zawsze w listopadzie.
I naprawdę polecam Wam obserwować tę akcję i brać w niej udział, bo jest niesamowicie rozbudowana. W tym roku Sandra zdobyła od wydawnictw chyba około 100 nagród i stworzyła 2 kalendarze adwentowe w ramach nagród, więc niesamowita sprawa, bardzo Wam polecam. To jest oczywiście akcja, która skupia się głównie na literaturze japońskiej. We wrześniu wzięłam udział w sztucznym maratonie organizowanym oczywiście przez Edzię z kanału Literatunek. Jeśli kojarzycie ten kanał, no to wiecie, że Edzia to jest taka naczelna sztuczniara <laughs> BookTube'a. Edzia jest bardzo ściśle związana ze sztuką, no i ten maraton doskonale to odzwierciedla. Ja w ramach sztucznego maratonu postanowiłam sięgnąć po Pokonać mur Mariny Abramowicz, Jamesa Kaplana. To są wspomnienia Mariny, przetłumaczone przez Magdalenę Hermanowską i Annę Bernaczyk. I mimo tego, że Marina jest osobą, z którą w prawdziwym życiu mogłabym się nie do końca dogadać, to tak bardzo mnie zainteresowała ta jej osoba i uważam, że jest tak bardzo inspirująca i tak bardzo asertywna i tak bardzo oryginalna i niepowtarzalna, że myślę, że wspomnienia Mariny mogą trafić do topki tego roku dla mnie, ponieważ to jest niesamowita osoba. To jest z jednej strony taka osoba, którą ja bym chciała i nie chciała być. <laughs> Przeciekawa naprawdę postać. Bardzo Wam polecam te wspomnienia, nawet jeśli nie do końca do Was trafia sztuka performance'u i jeśli nie interesujecie się sztuką, to to jest po prostu historia niesamowicie silnej kobiety, przewspaniała, niesamowicie inspirująca, po prostu bardzo ciekawa. To jest taka kobieta, która z jednej strony jest niesamowicie racjonalna, a z drugiej strony jest bardzo odklejona. No po prostu Marina łączy w sobie różne sprzeczności. Dlatego bardzo polecam się tą jej autobiografią, tymi jej wspomnieniami zainteresować. W kwietniu wzięłam udział w norweskim miesiącu organizowanym przez Justynę z Instagrama Regał z Ikei. I tak właściwie Justyna też teraz organizuje kalendarz adwentowy, który też jest akcją taką częściowo książkową. Świetna rzecz, dzięki której możecie sobie fajnie podsumować rok. Bardzo polecam brać udział w tym kalendarzu. I w ramach norweskiego miesiąca przeczytałam Miałam tak wiele Trude Marstein w tłumaczeniu Karoliny Drozdowskiej. I to jest książka trochę podobna do Nieba w kolorze siarki. Też historia całego życia tutaj akurat pewnej kobiety, która jest no zdecydowanie bardziej taką negatywną historią, w której nasza główna bohaterka troszkę analizuje właśnie swoje życie pod kątem tego, co zyskała, pod kątem tego, co straciła. Analizuje różne swoje relacje i to, co jest najmocniejszą według mnie stroną tej książki, to to, że tutaj nawet poboczni bohaterowie, tacy poboczni, powiedzmy, aktorzy w tym całym spektaklu życia naszej głównej bohaterki, ale to zabrzmiało patetycznie, oni są tak samo dobrze zarysowani jak nasza główna bohaterka. Świetnie pamiętamy, przynajmniej ja zapamiętałam wszystkich bohaterów, którzy występowali w tej książce, którzy się przewijali na tych kartach. Bardzo dobra pod kątem właśnie takiego rysu psychologicznego bohaterów rzecz.
Bardzo Wam ją polecam. To jest najdłuższa książka wydawnictwa Pauzy. Ona ma, nie wiem, czy nawet nie ponad 500 stron, ale naprawdę warto jest się nią zainteresować. Ja ją słucham akurat w audiobooku i uważam, że to jest świetne medium dla tej książki. No bo to jest taka po prostu snująca się długa historia jednego życia i analizowania swoich wyborów. Bardzo, bardzo dobra rzecz. Regularnie staram się też brać udział w Listopadzie na Faktach organizowanym przez Karolinę z kanału Świat Między Stronami. W tym roku przeczytałam dwie książki, a jedna trafi do topki tego roku i będą to Łowcy skór Tomasza Patory. To jest reportaż o tej aferze w łódzkim pogotowiu, a tak naprawdę to zjawisko było zakrojone na trochę szerszą skalę, bo to nie były, bo przypadki takiego dogadywania się pomiędzy domami pogrzebowymi i pracownikami pogotowia miały też miejsce w innych częściach Polski, nie tylko w Łodzi, no ale ta afera w Łodzi była najgłośniejsza. Ja ostatnio bardzo dużo opowiadałam o tej książce w podsumowaniu listopada i będzie też ta książka, tak jak wspomniałam, w topce tego roku. Przerażająca afera, naprawdę przerażające zjawisko, pokazujące, jak niewiele jest tak naprawdę warte ludzkie życie, niestety. I też jak bardzo nie można liczyć na system prawny w Polsce. Ja byłam przerażona tym, że tak ogromne przestępstwa tak naprawdę nie zostały w żaden większy sposób ukarane, bo większość osób, która brała udział w tym tak naprawdę sprzedawaniu ludzkich zwłok, nierzadko osób, które tak naprawdę mogły przeżyć albo które były zdrowe, tylko po prostu pracownicy pogotowia chcieli sobie trochę więcej zarobić. No, takie osoby były uśmiercane, a niewiele tak naprawdę osób biorących udział w tym wydarzeniu zostało tak naprawdę ukaranych tak dotkliwie, jak na to by zasługiwali. W tym momencie mój regał wygląda o tak. I jak widzicie, nie zmieniło się absolutnie nic, a ja w tym momencie zaczynam kwestionować wszystkie swoje życiowe wybory. Trochę Was oszukałam, bo zmieniła się góra regału. To są wszystkie książki, które postanowiłam sprzedać i kiedy tak na nie patrzę i widzę, ile ich jest, to trochę mniej wątpię w to, że decyzja o, powiedzmy, reorganizacji mojego regału była zła. Bardzo się cieszę, że tyle tych książek tutaj wybrałam i to nie wszystkie są książki, które mi się nie podobały. Po prostu niektórych na moim regale mieć nie potrzebuję, więc na początku 2025 roku nagram book unhaul, a później one znajdą się na Vinted, więc jeśli coś stąd Was interesuje, no to po prostu poczekajcie do początku 2025 roku, a teraz serio już spadam, bo to było naprawdę, naprawdę męczące przedsięwzięcie.
Tak jak widzicie, trochę tych akcji czytelniczych u mnie było. Dajcie mi też znać, w jakich akcjach wybierzecie udział, bo ja bardzo chętnie odkryję jakieś nowe i też fajnie, jeśli w komentarzu nam się zbierze, zrobię jakaś taka lista polecajek, bo każda osoba, która wejdzie i obejrzy ten film, przejrzy sekcję komentarzy, będzie mogła też poznać nowe akcje, a według mnie to jest jeden z fajniejszych aspektów sfery książkowej i bardzo bym chciała, żeby te akcje trwały dalej. Z tego co wiem, te, w których brałam udział, mają przewidziane kontynuację w przyszłym roku, więc ja bardzo chętnie też będę w nich brała udział dalej. Nie życzę Wam jeszcze wesołych świąt, bo przed świętami się zobaczymy jeszcze w kolejnym moim filmie niedzielnym. A vloga takiego świątecznego planuję wrzucić 25 grudnia. No a później przyjdzie pora na podsumowania. Chociaż może podsumowania zacznę już w przyszłą niedzielę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Polecam Wam obserwować ten kanał, zachęcam Was może bardziej do obserwowania tego kanału. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego filmu i mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. Pa, pa!